Witajcie moi drodzy. Dzisiaj startujemy w Lajkoniku Mini 200 km. Przepraszam, 240. 200 było rok temu. Dzisiaj jest gorzej. Jedziemy do Stalownika. To najtrudniejszy ultramaraton w sezonie. Mam nadzieję, że dam radę. Celem jest dojechanie. No i jesteśmy przed bramą. Cześć. Za pół godziny, a może nawet szybciej zaczynamy tę nierówną walkę. Hej, hej. Na razie jeszcze spokój, cisza przed burzą. No już prawie wszyscy odebrali pakiety startowe. Także za 15 minut. No dobra. To na razie nas niewielu, ale to tylko jedna z wielu grup, które dzisiaj wystartują.
Ostatnie 2 minuty, żeby móc zrezygnować.
Kolega zachęca do rezygnacji.
Potem już tylko piwo was czeka i wieczna chwała.
Powodzenia. Wiem, wiem.
Patryk, to nie ten dystans.
Ale dystans lepszy, nie?
<laughs> Trzymaj się, dzięki. No fajnie, fajnie. Jest wesoło.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, trasa wasza!
Dobra. Startujemy. Woo! Dobra, może dojadę. <laughs> Stały program gry. Na razie jeszcze świeżo i przyjemnie. Opuszczamy Stalownik. Mam nadzieję, że jutro w nocy będziemy.
Przed nami 249 km trasy. Przewyższeń też coś ponad 5. Jest wesoło. Jeszcze. Pierwszy podjazd za mną. Lekko nie było. Oj, lekko nie było. Trzeba będzie się przyzwyczaić. Zawodnicy mnie wyprzedzają. Ale tutaj nie ma się co ścigać. Tutaj każdy jedzie swoje. Zaraz po ściance, a tu taki wielowiekowy domek. Piękny, ale nie ma. Trzeba jechać.
No pięknie. Wspaniale, ale ciężko. Jak cholera. Takie góralskie zabudowania. No piękna sprawa. Ale jak tu żyć? Bez samochodu to trochę ciężkawo. Patrzcie na te widoki. No coś pięknego. Tutaj niestety akurat zasłania, ale może się zaraz wyłonią. Czarny szlak rowerowy. PTTK Tarnów. No tutaj to widoki nieposkromione. A ja zmęczony. A to dopiero 20 kilometr. Gravelowe kawałki też są na mini lajkoniku. Trochę płaskiego. Skwerek techniczny Lasów Państwowych. Mały posiłek na trasie. Kabanosek.
Jakie ładne rzeczy przed tą górką. No. Kolejna górka. <clears throat> Oj, kolejna górka ciężka. <clears throat> A to dopiero początek podjazdu. 1/10 trasy za mną. Kawałek płaszczyzny. Kolejny podjazd. Kamienie i gruz. Z asfaltu na gruz. O, chyba już dojechaliśmy na górę. O, Jesus. Ciężko. O, jaki jesteś nerwowy. O Jezus! O Jezus! O Jezus! Oj, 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 oj! Oj, oj, oj! Oj, oj, oj! Ale się znerwicowały dwa małe kundle. No normalnie przez czyjąś posiadłość tu śmigamy. Ale numer. No to nam Marcin trasę zrobił. Wąwozy jak świętokrzyskim. Tylko takie trochę mniejsze. I oczywiście musi być pod górę. A za tym polem całkiem niczego sobie widoczki. Droga nawet ma resztki błota. Dobrze, że nie pada, bo tu by była niezła rzeźnia. Fajnie jest. Tylko ciężko.
Koleżanka mnie wyprzedziła i śmiga ostro konkretnie. I 60 na godzinę prawie. O, 70 na godzinę. Znak stopu, więc się zatrzymałem i jadę dalej. Okej. Było fajnie na tym zjeździe. Troszkę cywilizacji. No dzisiaj już trzeci raz przejeżdżamy przez tory kolejowe na tej samej trasie. To ja tu jadę, a tam takie ładne rzeczy. No dobra, nie będę zawracał, bo w końcu trzeba jechać na wyścig. No podjazdy w tym roku zdecydowanie bardziej mnie wykańczają. Opuszczamy Ciężkowice i kierujemy się w stronę gminy Moszczenica. Czarna czerwień na podjeździe, czyli w cholerę procent. Już prawie wjechałem. Ciężko. To najczęstsze słowo tej relacji.
Jestem troszkę podłamany, że jest tak ciężko. Mam nadzieję, że mi troszkę morale wzrosną, bo na razie to jest nisko. Wręcz przyziemnie. A tu same podjazdy. Ten podjazd ma 12 km. A tu na podjeździe kolejny kościółek się prezentuje. A my 8% aktualnie. To trochę dużo. I znowu piękne widoki. A ja już nie mam sił. Jesteśmy w Szymbarku. Chłopaki z Lajkonika, jak widać, też się zaopatrują w nowe picie i jedzenie. Ja też idę się zaopatrzyć. Niestety, ale dzisiaj na 80. kilometrze kończę Lajkonika. Nie to, że mi się coś stało. Rower jest sprawny, wszystko działa. Proszę bardzo. Ale jakoś mentalnie mi nie idzie. Siły niby mam, ale jak podjeżdżam, to mnie to frustruje na maksa. Także tym razem się nie uda. Pierwszy DNF w życiu. Na własną prośbę. Do zobaczenia w ośrodku. Jest niedziela. Radek już na mecie. 1000 kilometrów zakończone. A my, czyli ja, niestety nie osiągnąłem celu. Także ta ścianka dzisiaj, ani wczoraj, ani w tym roku nie będzie przeze mnie odwiedzona. Taka ta trasa była ciężka, że niestety trzeba było się poddać. W sumie najbardziej to się bałem tego, że będę musiał w nocy gdzieś tam spać w krzakach, bo tam za bardzo nie było co wynająć. No i to był główny powód mojej decyzji. Bo gdybym się zawziął i miał odpowiedni sprzęt do przetrwania nocy, to mógłbym spokojnie przejeździć. Do końca przejechać powolutku, może bym nie był w połowie stawki jak w zeszłym roku, ale Cóż, także moi drodzy, Ultra Lajkonik Mini to nie są bajki. Tu trzeba umieć jeździć i mieć siły i moc. Udało mi się przejechać 2200. No i na tym zakończyłem. Niecałe 80 km. Ale to chyba raczej była decyzja z rozsądku. Gdybym się zaparł, pewnie do 120 bym dociągnął. No. Także do zobaczenia na następnym Lajkoniku. Mam nadzieję, że kondycja i możliwości będą na tyle duże, żeby go pokonać bezproblemowo. A teraz popatrzcie na te piękne tereny Zalewu Różnowskiego. To jest to. Tutaj można się bawić. Za to mam nowe spodenki pedalet. Także nie jest źle. No to moi drodzy, do zobaczenia w następnym filmie.